Zadanie czternaste, ciąg B N, każdej liczby naturalnej n większej lub równej od jeden, liczba niedodatnich wyrazów tego ciągu. Niedodatnie, czyli mniejsze lub równe zero. Czyli musimy rozwiązać nierówność trzy n kwadrat minus dwadzieścia pięć n jest mniejsze lub równe od zera. Możemy sobie wyciągnąć n przed nawias. To jest normalne jak równanie nierówność kwadratowa, najnormalniej, tylko potem wybieramy n całkowite większe lub równe od jedynki. Czyli wyciągnęłam n przed nawias, trzy n minus dwadzieścia pięć ma być mniejsze lub równe od zera. No to miejsca zerowe to zero i dwadzieścia pięć trzecich, czyli to jest inaczej osiem jedna trzecia. Ramiona ma w górę, czyli rysujemy. Widzimy teraz mniejsze lub równe od zera są wszystkie, jakby to było normalne x rzeczywiste, jakbyśmy brali od zera do dwadzieścia pięć trzecich domknięte, ale możemy brać tylko całkowite, bo to ciąg, i n większe lub równe od jedynki, czyli bierzemy tak, która liczba spełnia. No wszystkie tutaj co są w tym przedziale, prawda, czyli całkowite i większe od jedynki to jest jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem możemy brać. I już więcej nie, bo już kolejnej dla dziewiątki już jest tutaj byłoby dodatnie, więc po prostu jest osiem. osiem liczb spełniających tą nierówność. piętnaste. Ciąg arytmetyczny. A cztery, czwarty wyraz. Wiemy, że jak arytmetyczny, no to wyraz A cztery to jest po prostu średnia arytmetyczna wyrazu A trzy, A pięć, tak? Wyraz środkowy to jest średnia tych obok niego, co są w ciągu arytmetycznym, więc A cztery to będzie pięćdziesiąt osiem przez dwa, a to jest dwadzieścia dziewięć. szesnaste. Dla każdego kąta ostrego alfa iloczyn taki jest równy. No to tutaj z jedynki trygonometrycznej trzeba zauważyć. jeden minus sinus kwadrat alfa to jest po prostu cosinus kwadrat alfa. jeden minus cosinus kwadrat alfa to jest sinus kwadrat alfa. Więc będziemy mieć po prostu cosinus alfa przez cosinus kwadrat alfa razy sinus kwadrat alfa przez sinus alfa. Tu się nam skróci cosinus, tu się sinus, to będzie tak naprawdę sinus alfa przez cosinus alfa, a to jest po prostu tangens alfa, czyli odpowiedź B. Styczna do okręgu. W punkcie. Dobra, pamiętamy, że jak jest styczna, to oznacza, że ten kąt tutaj to jest kąt prosty, skoro ona jest styczna do okręgu. I tutaj mamy y, okrąg, czyli tu jest taka sama długość R i tu jest R, więc tutaj ma nam się stworzył taki trójkącik równoramienny, tak? Więc y, te kąty muszą mieć o ten i ten tyle samo. No to sto osiemdziesiąt minus osiemdziesiąt to jest sto, podzielimy na dwa, czyli te kąty mają tutaj pięćdziesiąt stopni. O, nas interesuje właśnie bardziej ten. No to skoro ten ma pięćdziesiąt stopni, to ten kąt A O B, nie, pytają o kąt B A C, przepraszam, B A C, no to ma dziewięćdziesiąt minus sto pięćdziesiąt, które jest tutaj, czyli czterdzieści stopni.
Kolejne, przyprostokątna tangens alfa. Tangens alfa w tym trójkącie to jest x przez osiem. Jak zaznaczymy x czy x przez osiem, to się równa dwie piąte razy osiem, x to się równa szesnaście piątych. Pole trójkąta tu jest prostokątny, a razy h przez dwa, szesnaście piątych razy osiem przez dwa. A to będzie szesnaście razy osiem, osiemdziesiąt plus czterdzieści osiem, sto dwadzieścia osiem dziesiątych. A to jest, skróciłem przez dwa, sześćdziesiąt cztery piąte. Odpowiedź D.